Siemano, z tej strony Chmielu, a to jest pierwszy odcinek z Minecraft Mody. Dziś na pierwszy ogień idzie modyfikacja Player Animated. Yy, on, ta modyfikacja dodaje nam animację do gry. Jak widzicie, pierwszą animacją jest latanie. <clears throat> Yy, poczekajcie. Druga animacja to spadanie, no właśnie, które wam pokazałem. Nie, powoli, jak i sprintowanie. O. Ale sprint mi się nie chce. A, dobra. Dobrze, kolejna animacja to będzie blokowanie mieczem. Tylko znajdę ten miecz, bo właśnie mam miecz. I wygląda ona w następujący sposób. Bardzo ciekawa poza, jakby kupę robił. A tak. Hmm, czekajcie. A tak wygląda kucanie. Dobrze, chodźmy się, przelecimy do, do tych drabinek, przejdziemy się i pogania po drabinkach. A więc animacja wygląda następująco. Tak samo schodzenie. No. Kolejną animacją jest pływanie, która według mnie jest najciekawsza i najładniejsza. Zobaczcie. Hops, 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 hops. Bardzo ładna i fajna. A więc to z animacji chyba jest na tyle. Więc ja bym chciał się z wami pożegnać. Do zobaczenia. Cześć i pa.